Piąteczka. No i przechodzimy do tego, co się dzieje na rynku kryptowalut, jak wygląda sytuacja Bitcoina, jak wygląda sytuacja Ethereum, bo to są dwie kryptowaluty, na których mam głównie swoje pozycje, a w zasadzie tych pozycji na ten moment się pozbyłem, więc szybki update'ik, jak ta moja sytuacja na tych instrumentach wygląda. Przeskakujemy do platformy, za moimi plecami platforma. No i zaczynamy od Bitcoina. Bitcoina, który ładnie nam wzleciał. Ja nie ukrywam, że na sesji piątkowej uciąłem swoje krótkie pozycje z fajnym, bo ponad sześcioprocentowym zyskiem. Jestem jak najbardziej z tego zadowolony, tym bardziej, że udało mi się wyjść z zyskiem z piramidy e, tych ładnych wzrostów, plus dodatkowo jeszcze nie brałem udziału w tej rynkowej przecenie. Mam czystą kartkę, czas na podjęcie kolejnych decyzji, czyli czy w przypadku Bitcoina pojawia się fala ładna wzrostowa, czy będziemy świadkami przeceny i kontynuacji spadków, jeżeli chodzi o te najważniejsze kryptowaluty. I tutaj musimy wrócić do tej naszej analizy takiej długoterminowej. No i z tej perspektywy, jeżeli mamy O R G R, czyli odwróconą formację głowy z ramionami, książka mówi o tym, że ten ruch powrotny, przynajmniej ta książka Analiza techniczna rynków finansowych Johna Murphy'ego, mówi o tym, że nie powinno mieć miejsce, nie powinien mieć miejsca powrót ceny z powrotem do linii szyi w przypadku O R G R, albo że ten powrót jest zdecydowanie bardziej mniej spotykany niż w przypadku formacji R G R, czyli tej, która buduje nam się w trendzie wzrostowym, a w tym trendzie wzrostowym to oczywiście mówimy o tym R G R-ze, który spowodował, że ja sam wyrzuciłem swoje pozycje po przełamaniu linii szyi, która biegła w ten oto sposób. Ewentualnie mogliśmy ją jeszcze wyznaczyć w ten oto sposób, natomiast ja wziąłem bardziej tą płaską wersję. Jeżeli chodzi o zasięg tej formacji, to od głowy do linii szyi, od miejsca i przenosimy sobie to od miejsca wybicia, no to się okazuje, że ten minimalny zasięg już w tej pierwszej fali zabrakło dosłownie półtorej procenta, to co w przypadku zmienności kryptowalut moim zdaniem jest absolutnie do pominięcia, to udało się zrealizować już teraz ten zasięg formacji R G R, więc nawet jeżeli pojawi się nam fala w górę aktualnie, no to będziemy mogli mówić o dalej kontynuacji tej tendencji wzrostowej. I na ten moment wygląda na to, że Bitcoin bardziej chce rosnąć, czyli bardziej z powrotem zaczyna dochodzić do głosu to odwrócenie trendu, które miało miejsce w postaci tej odwróconej formacji głowy z ramionami, niż ten układ chwilowo hamujący tą tendencję. Ja wiem, że przez tytuły tych live'ów możecie dostać troszeczkę, troszeczkę możecie być zmieszani, co robię, jakich rzeczy, jakie transakcje wykonuję. Natomiast z perspektywy zajmowania pozycji krótkich i zarabiania też na nich, to akurat one się okazały bardzo skuteczne. Natomiast w takim bardzo długim terminie dalej uważam, że Bitcoin powinien nam rosnąć i powinien nam rosnąć przez te najbliższych, przez tych najbliższych kilka miesięcy. dwanaście tysięcy trzysta dolarów to jest poziom, który uważam, że z powrotem jeszcze w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku jeszcze zobaczymy, gdzie zajmować pozycje długie. Dla mnie sygnałem, i zejdźmy trochę na niższy interwał, czyli interwał H jeden, dla mnie takim sygnałem będzie wyłamanie poziomu dziesięć tysięcy pięciuset pięćdziesięciu dziewięciu dolarów. Jeżeli poradzimy sobie z tym poziomem, no to mamy tak naprawdę otwartą drogę do jeszcze większych wzrostów. No i wtedy powinniśmy dotrzeć przynajmniej do linii szyi, czyli przynajmniej w okolicy jedenaście dwieście, jedenaście trzysta. Też pamiętajmy o tym, że w przypadku linii szyi możemy mieć taki scenariusz, że dochodzimy do tej linii szyi. No i jeżeli mamy sygnały na krótko, no to ten scenariusz może przybrać taką postać. To oczywiście nie byłoby nic pozytywnego dla rynku kryptowalut, no ale na pewno pozwoliłoby zabezpieczyć się i zarobić tym, którzy zdecydowaliby się na zajmowanie pozycji długich, podobnie jak ja. Czyli ja osobiście czekam jeszcze na około dwieście do dwieście pięćdziesiąt dolarów wzrostów, które odpuszczam i następnie wskoczę z pozycjami długimi, pod warunkiem, że do tej reakcji cenowej dojdzie, czyli że ten poziom, o którym teraz sobie, o którym teraz wspomniałem, że rzeczywiście on zostanie przebity i z nim sobie zwyczajnie w świecie poradzimy. Tak wygląda sytuacja w przypadku Bitcoina. Jak popatrzymy na sytuację, jaka kształtuje się na parze kryptowalutowej Ethereum do dolara, to tutaj wróciły nam wzrosty trochę gwałtowniej. Ja oczywiście pozbywałem się Ethereum w okolicach czterystu dziesięciu do czterystu piętnastu dolarów. Ten poziom jeszcze przez rynek nie został osiągnięty, więc mam taką poduszkę, poduszkę jeżeli chodzi o moment podjęcia decyzji o wyrzuceniu Ethereum z portfela. Mamy do czynienia z takim niefajnym i bardzo niefajnym układem cenowym, którego ja osobiście bardzo nie lubię, bo ciężko jest znaleźć moment, w którym mamy zająć rzeczywiście pozycję, a więc odwrócona formacja trójkąta symetrycznego, czy też trójkąt rozszerzający się, mniejsza z nazewnictwem. Chodzi o to, że amplituda wahań nam się zwiększa. Wybijane są dołki, wybijane są wierzchołki, a pomimo tego nie buduje nam się nowa tendencja. To jest moment, w którym e, moja strategia nie radzi sobie najlepiej. Zdaję sobie sprawę z tej słabości tej strategii w takich momentach, dlatego na i w tym tygodniu z pewnością ja pozycji na Ethereum zajmować nowych nie zamierzam, nawet jeżeli przyłam, przełamimy czterysta siedemdziesiąt pięć dolarów i będzie ładna fala wzrostowa, po prostu nie jestem w stanie w jakimś, jakąś ładną przewagą statystyczną oszacować, co w przypadku tego rynku, tej kryptowaluty może nam się, może nam się wydarzyć. Dlatego zwyczajnie w świecie Ethereum nie zamierzam dotykać w tym tygodniu, natomiast tak jak powiedziałem, w przypadku Bitcoina czekam jeszcze na około dwieście do dwieście pięćdziesiąt dolarów podejścia w górę, no i zamierzam wskoczyć wtedy z pozycjami, z pozycjami długimi. I tak wygląda sytuacja na rynku, na rynku kryptowalut. Nie będziemy oczywiście przedłużać i na siłę o tym rynku opowiadać. Jeżeli chcesz posłuchać więcej, no to zachęcam do przesłuchania poprzednich nagrań na temat rynku kryptowalut. No i mam nadzieję, że dołączyłeś do Akademii Inwestora, czyli do projektu edukacyjnego, gdzie z każdą kolejną sztu- sprzedaną sztuką cena tego kursu rośnie o złotówkę. Natomiast z czego się składa ten kurs? To jest ponad pięćdziesiąt lekcji, rok czasu, co tydzień nowa lekcja, prawie dwugodzinne wideo plus artykuł plus test na temat nie tylko rynku oczywiście kryptowalut, ale generalnie o budowaniu portfela, posługiwaniu się różnymi aktywami, o cyklach rynkowych z konkretnymi, realnymi przykładami na kontach handlowych. Zachęcam do tego, żebyś skorzystał i dołączył do tej akademii, bo naprawdę wkładamy w to ogrom pracy i ogrom serca. Jak wygląda lekcja takiej akademii? W moich produktach, jak przejdziemy do akademii, mamy dwie pierwsze lekcje. Pierwsza lekcja wideo prawie dwugodzinne plus ponad czterdzieści tysięcy znaków, jeżeli chodzi o e, artykuł i test do każdej lekcji. E, zobaczmy jeszcze, jak wygląda lekcja druga. Kolejne dwugodzinne wideo Tekst no, ponad trzydzieści pięć tysięcy znaków, no i test do lekcji, e, lekcji e, drugiej, więc na pewno już teraz myślę, że te cztery godziny są warte tego, jaka jest aktualnie cena, a czeka nas jeszcze pięćdziesiąt lekcji w ramach Akademii Inwestora. Jeżeli szukasz tańszego produktu, a chcesz nas przetestować, no to Magazyn Inwestora dostępny w salonach prasowych Empik, ale również na naszej stronie, czyli na F X Mag, na f x mag kropka p l, więc no, po prostu zachęcam. Prenumerata, kod rabatowy złoto bez polskich znaków, zloto, to dwadzieścia procent rabatu na cały asortyment dostępny w naszym sklepie. Prenumerata wyjdzie siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt sześć, roczna prenumerata, więc naprawdę cena jest mocno promocyjna. To tyle, jeżeli chodzi o ten poranny live. Słyszymy się na, w programie Spółki czy spod lady, jeszcze na kanale Veto dzisiaj raport inwestycyjny, a w całym e, tygodniu mnóstwo materiałów edukacyjnych na temat tego, jak działają rynki, oczywiście za darmo na naszym kanale YouTube'owym. Życzę Wam udanych inwestycji w tym tygodniu i do usłyszenia na kolejnych spotkaniach live.